Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w PKO Banku Polskim.
Złoty pozostaje pod presją. Ostatnie dni przyniosły wzrost notowań euro do złotego. Nominalnie kurs euro chwilowo przełamał nawet opór na 4,57. Obecnie notując poziomy bliższe 4,55. Waluta nasza wciąż więc notowana jest na niskich poziomach, a utrzymywaniu zwiększonej podaży na krajowym rynku walutowym sprzyja podwyższona awersja wobec walut ryzykownych i dodatkowo luźna polityka monetarna NBP oraz perspektywa pogorszenia stanu finansów publicznych kraju, będące konsekwencją realizowanych fiskalnych programów osłonowych rządu ukierunkowanych na zwalczanie negatywnych skutków ekonomicznych pandemii koronawirusa. Trudno jest oczekiwać, aby w najbliższym czasie sytuacja uległa poprawie i złoty wyraźnie zyskał na wartości względem głównych walut, biorąc dodatkowo pod uwagę napływające na rynek lokalne dane gospodarcze, już w pełni obarczone negatywnym wpływem pandemii COVID-19. Według wstępnego szacunku GUS w kwietniu inflacja konsumencka spadła do poziomu 3,4% w skali roku z 4,6% miesiąc wcześniej. Po 3 miesiącach indeks CPI powrócił więc do pasma dopuszczalnych odchyleń od celu NBP. Główną przyczyną spadku inflacji było znaczne obniżenie cen paliw w skali najsilniejszej od początku 1999 roku w następstwie załamania się notowań ropy naftowej na międzynarodowym rynku, gdzie przeciętnie cena baryłki Brent obniżyła się w kwietniu do 27 dolarów z 32 w marcu. Biorąc pod uwagę spadający popyt w kraju i za granicą, można oczekiwać, że w kolejnych miesiącach inflacja nadal będzie stopniowo obniżała się. Obecne i prognozowane dalsze spadki cen nasilają rynkowe oczekiwania na kolejne cięcia stóp w Polsce, co ciążyć będzie złotemu w najbliższych miesiącach. Już po danych inflacyjnych polski rynek FRA wycenił spadek stopy referencyjnej NBP praktycznie do zera, a opublikowane w poniedziałek dane o aktywności polskiego przemysłu dodatkowe te przekonania nasiliły, pokazując, że kwiecień 2020 roku był najgorszym miesiącem w historii publikacji wskaźnika. Krajowy PMI odnotował w kwietniu rekordowo niską wartość 31,9 wobec 42,4 miesiąc wcześniej. Rekordowo niskie były też subindeksy produkcji, nowych zamówień oraz nowych zamówień eksportowych. Co więcej, odczyt PMI dla Polski okazał się niższy niż analogiczny dla strefy euro i Niemiec, a także niższy niż wyniki dla innych państw regionu, jak Czechy czy Węgry. Dane te, jako wskaźniki wyprzedzające koniunktury, potwierdziły, że polska gospodarka może mieć przed sobą jeszcze bardzo trudne chwile, biorąc pod uwagę, że nadal odczyt PMI pozostaje zawyżony przez rekordowe opóźnienia w dostawach wynikające z przerwanych łańcuchów produkcyjnych.
Oczekiwany więc dalszy spadek aktywności gospodarczej w kraju, a co za tym idzie spadek konsumpcji krajowych gospodarstw domowych, połączony z zapaścią koniunktury w Niemczech, głównego partnera handlowego Polski, to zła wiadomość dla polskiej gospodarki, ponieważ nasz eksport w dużej mierze opiera się na popycie wewnętrznym naszego zachodniego sąsiada. Sytuacja taka nie będzie więc przychylna złotemu. Jeśli chodzi o ten tydzień, kluczowe dla inwestorów będą dane z amerykańskiego rynku pracy za kwiecień oraz stabilność fiskalna strefy euro. Spływające w kwietniu wnioski o zasiłki dla bezrobotnych sugerują, że publikowany w piątek miesięczny raport rządowy pokaże rzeź na amerykańskim rynku pracy. Według konsensusu liczba miejsc pracy w Stanach Zjednoczonych spadła w kwietniu o 20 miliony etatów, co oznaczałoby, że z rynku zniknęły prawie wszystkie etaty utworzone po zakończonym globalnym kryzysie finansowym, a stopa bezrobocia wzrosła do 14%. Preludium do NFP będzie raport ADP dotyczący miejsc pracy w sektorze prywatnym amerykańskiej gospodarki. Dla nastrojów w Europie istotny będzie zaś wyrok niemieckiego Sądu Konstytucyjnego w sprawie zgodności zakupów obligacji przez Europejski Bank Centralny z niemiecką konstytucją. Niekorzystny werdykt może zmniejszyć elastyczność programu QE realizowanego przez Europejski Bank Centralny i ograniczać jego możliwość stabilizowania rynków długu, przede wszystkim Hiszpanii i Włoch. Oczekujemy, że w najbliższych dniach ostatecznie nastroje rynkowe będą nadal bardziej sprzyjały walutom bezpiecznych przystani, podtrzymując presję na waluty rynków rozwijających się, w tym na polskiego złotego. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w PKO Banku Polskim.